Dzień dobry, jak widzicie, stoję przed samochodem, a to może oznaczać tylko jedno. Zaczynamy OSEhero Tour. W edycji dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego odwiedzimy cztery szkoły z różnych stron Polski, aby spotkać się z najbardziej zaangażowanymi nauczycielami projektu OSEhero, ich uczniami i przeprowadzić dla nich warsztaty z bezpieczeństwa w sieci i higieny cyfrowej. Naszą trasę zaczynamy od szkoły podstawowej numer jeden w Ustce, gdzie spotkamy się z naszymi bohaterami Małgorzatą i Krzysztofem. Tak więc zaczynamy. Cześć Małgosiu, cześć Krzysztofie, miło mi Was widzieć na żywo.
Cześć Małgosiu. Cześć. Cześć.
Czy możemy chwilę porozmawiać razem?
Zapraszamy.
Małgorzato, Krzysztofie, bardzo się cieszę, że możemy się spotkać w ramach OSEhero Tour. W swojej szkole zrealizowaliście inicjatywy, które mogą być inspiracją dla innych nauczycieli, którzy uczestniczą w naszym projekcie. Między innymi przeprowadziliście grę edukacyjną, przeprowadziliście też lekcje z zakresu cyberbezpieczeństwa dla nauczycieli, dla innych uczniów, nie tylko z Polski, w ramach wymiany międzynarodowej. Co Was inspiruje do działania?
Oczywiście nasi uczniowie. Informatyka jest taką dziedziną, która się rozwija bardzo szybko. I chcąc być krok przed naszymi uczniami, szukamy, poszukujemy takich rozwiązań, żeby lekcje były coraz ciekawsze. I to nas chyba tak najbardziej inspiruje, nasi uczniowie.
Weźmiecie udział w kolejnej edycji projektu OSEhero?
Oczywiście, że weźmiemy.
Spotkania przy kawie i, i szkolenia, które mieliśmy, w których mieliśmy możliwość uczestniczyć w ramach projektu, były tak inspirujące i ciekawe i myślę, że w kolejnych latach będziemy dążyli do tego, żeby dalej uczestniczyć w tym projekcie.
Cieszymy się, że do nas przyjechaliście. Bardzo ciekawe były te lekcje. Uczniowie pewnie dużo się dowiedzieli. Ciekawa jestem, gdzie jedziecie teraz z OSEhero.
Tego nie mogę jeszcze zdradzić, ale mogę Wam powiedzieć to, że jedziemy do czterech szkół z różnych zakątków Polski, ale tego dowiecie się niedługo. Jak moglibyście zachęcić nauczycieli do udziału w kolejnej edycji projektu OSEhero?
W związku z tym, że zmieniam pracę i od września będę pracownikiem innej szkoły, więc będę na pewno motywował swoich nowych kolegów i nowe koleżanki do tego, żeby wzięli udział w tym projekcie i, i mieli takie fantastyczne doświadczenie jak my.
Ja też uważam, że bardzo dużo daje taka wymiana między nauczycielami. Spotkania przy kawie bardzo dużo dawały nam takich doświadczeń z innych szkół, z czego nie ukrywam, czerpiemy inspirację.
Dobrze, czyli widzimy się w kolejnej edycji i mam nadzieję, że zachęcicie innych nauczycieli do projektu OSEhero.
Bardzo serdecznie zachęcamy.
Super, dziękuję Wam bardzo za rozmowę.
Za nami pierwszy punkt na mapie tegorocznego OSEhero Tour. Przede wszystkim spotkaliśmy się z Małgosią i Krzysztofem, ale ich uczniami, koleżankami i kolegami z pracy. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie porozmawiali z nimi o cyberbezpieczeństwie oraz o projekcie OSEhero. Dzięki, Ustka. Jedziemy dalej do kolejnej szkoły. A gdzie jedziemy tym razem? Tego dowiecie się z kolejnego odcinka. Zostańcie z nami.